Powiem wam, że jest gorąco, normalnie jest, jest gorąco, ale zaraz wam pokażę, jak się dobija na raz koszyk <laughs> grzybów. Dobra, dwa dni minęły, ja znowu na grzybach. Dzisiaj z familią całą jesteśmy. Także powinno być trzy razy tyle grzybów. Na razie trochę tam powpadało, ale mówię tutaj z daleka, patrzcie jaki widok. Jeden. A się tak się zgina. Dziób pingwina. A tu dwa. Brązowe na razie, ale są i borowiki też są. Patrzcie, raz. Dwa dni wyrosły. Dzisiaj piękna pogoda, słońce i grzyby. A te bym prawie zadeptał, o. No i mamy, o. Kurde, łebki odpadają te kapelusze, nie wiem dlaczego. Zobaczcie, kolejny. Ale to chyba zajączek. Tak. No i niestety, wspinanka. Ale będzie się opłacało wspinać, bo zobaczcie, co tu rośnie. O. Borowik. Taki.
No, to ciekawe, czy dzisiaj wszystko zamknięte.
Pamiętacie te trawy? Patrzcie, a dzisiaj małżonka. Pyk. <laughs> Ja pierdzielę, przecież ja tu ostatnio wyjmowałem. Dwa dni starczyło. I mamy kolejne. Widzicie coś? Patrzcie, jak to się zakamuflowało. Ja pierdzielę. No. Dawaj tamtego jeszcze.
O.
No to mówię, dawaj go. Grzybów już zdecydowanie mniej jest. Znalazłem teraz parę maślaków. Ale zrobiłem też to, czego nie robią grzybiarze, którzy tu przychodzą. I zdradzę swoją tajemnicę, a nie co mi tam, zobaczcie. Tak się grzyby tu chowają. Piękny borowik. O. Czy to podgrzybek? Kurde, podgrzybek taki duży. No. Także są.
Kolejne maślaki. Są maślaczki. Będą smażone maślaki, to sobie zabiorę akurat. Dobra, patrzcie, dzisiaj tyle, no nie za wiele. Już grzybów mniej jest. O połowę prawie mniej, ale to jeszcze zapewne nie koniec. Także jak będzie następne jakieś moje wyjście, to nagram i do tego dokleję. I witajcie, moi drodzy, na kolejnej części tego filmu grzybiarskiego. Stary grzyb wyszedł na grzyby, czyli ja wyszedłem na grzyby. Ale powiem wam, że to już będą ostatnie grzyby, bo naprawdę już jest ich mało. Ten film, ta część filmu jest już parę dni po tamtej, gdzie jeszcze było wyraźnie dużo innych w ogóle, trujących innych grzybów, a teraz idę, jest na razie tako. O, jakieś tam są. No i mówię, jak coś będzie, to nagram, no i ciekawszego. I tu mamy, o, patrzcie, rośnie sobie prawdziwek. O, i mamy takiego ładnego prawdziwka. No i tyle, no i co? I lecę dalej, zobaczymy, czy uda się dzisiaj w ogóle coś nazbierać. W nocy musiało być zimno, bo już te muchomory czerwone, powiem wam, wszystkie takie są skapciałe. Ale patrzcie, jeszcze uda się takiego rodzynka trafić. To nie muchomor czerwony, ale to jest kozaczek. Bardzo ładny. Trochę go tam ślimak podrobił, ale kurde, pamiętam, tutaj to było pełno zawsze. Tam jeszcze chyba widzę jednego. Patrzcie, tutaj się schował. O, widzicie? Nie jest tak źle. Mamy kolejnego grzyba. Grzyb znalazł grzyba. Tym razem tutaj. To będzie czerwony. Ale śliczny. No co, nie śliczny? No i tak jak mówiłem, runda w koło. Te same miejsca. A co będę? Ja w tym roku jeszcze w lesie nie byłem. Takim normalnym les- w lesie, jak co roku bywam. Na grzybach. Zresztą zaraz wam tutaj oblot zrobię z drona. Na tej gliniance ostatni raz w tym roku. Grzybobranie. Jeszcze patrzę tutaj, czy nie ma, jakieś tam jeszcze rosną, ale to No musicie się uzbroić w cierpliwość, bo oprócz tego kopania czasem i takie różne rzeczy będą. Ja wiem, że niektórzy kiedy te wykopki, a co ty znowu te grzyby, ale powiem wam, przecież to, to jest moja wola, co ja robię. Ktoś nie chce, to niech nie ogląda. Jeszcze tylko powiem, że jest drugi wysyp tych sitaków. Sitaków, bagniaków, nie wiem, sitaków chyba. Jest drugi wysyp. Są małe, bo one tam, tamten wysyp był. Zgniło to wszystko. I teraz zobaczcie, są wszędzie, wszędzie są. Całymi gromadami. No, a ja gadam do was o sitakach, zobaczcie, między tymi sitakami pyk. I takich małych kozaczków kilka już mam. Nie nagrywam tego wszystkiego, no bo po co, powiem wam, wszystko tak samo i tak wygląda, o. No tak to wygląda. Parę już się zebrało. Powiem wam, że jest gorąco, normalnie jest, jest gorąco, ale zaraz wam pokażę, jak się dobija na raz koszyk <laughs> grzybów. I patrzcie, nie będą to te sitaki, których tam jest milion. W ogóle tam widzę jakiś dziwny twór. Nie wiem, co to jest, ale patrzcie. Ja pierdzielę, jakie ja trafiłem miejsce. Dobra, zbieramy. Raz, dwa. Nie wiem, czy tamtego brać. Będę je odkładał tu, a wy patrzcie.
Na suszenie może i dobry. Patrzcie, kolejny. A tam? I tu? Dobra, najpierw je wyrwę. Patrzcie. O, tam trzy od razu na raz. Udało się wziąć dwa. Trzy. Tu są dwa następne. Jeden widzę jest podmarznięty i podgnity. Czekajcie, spróbuję te grzyby jakoś na raz wziąć. O, jeszcze tam mały i tam. Dobra. Wylatują. O, tu mi wyleciał. Hop. Ale patrzcie. Te najlepsze okazy to będą te malutkie. Ten. O ja pierdzielę, tam następne są. Ten. Ten. Ale akcja. To jest, jak powiem wam, z poszukiwaniami. O, tutaj jakie są. Jak się trafi, to już się trafi. Jak się nie trafi, to się nic nie chce trafić. No dobra, mamy tu tych tyle. Ale to nie jest jeszcze koniec. Zobaczcie, jakie tu stoi. No i po co do lasu iść? Patrzcie, kolejny. Kolejny jeden. I zobaczcie, ile tu jest. Patrzcie. Widzicie to? Dobra, raz, dwa, trzy. Koszyk dopełniony, do pełna będzie. Patrzcie. Cztery, pięć. Patrzcie, jak podwójnie one rosną. Sześć. Nawet się wyrwały. No, fakt, że teren jest taki sobie, można powiedzieć. Ole, byki. Byki malutkie. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko ra- razem wygląda. Tylko muszę się jakoś tutaj odnaleźć teraz. Dobra. O. O. Patrzcie.
Jednorazowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiem, dziewięć, dwa, dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć kozaków jednorazowo. Tamten duży to dwudziesty siódmy, ale to powiem wam, na pewno nie jest koniec. Także takie miejsce i koszyk zaraz będzie pełny. <laughs> Po drodze tam wchodzą jakieś takie różne małe kozaczki. Wszystko malutkie, ale idę swoją ścieżką. Widzę kolejnego kozaczka. Wcześniej widziałem coś innego, ale zaraz wam pokażę. Takie małe. A tu patrzcie, kto się schował. Pan Borowik. Dzień dobry, jestem. O, fajnie będziesz na górze wyglądał. O, widzicie jak to jest? Idzie się, idzie. A grzyby pod nogami. Ha! Pierwszy raz tutaj suchą nogą praktycznie przeszedłem. Powiem wam, że coś się dzieje z tą wodą. Z roku na rok jest coraz mniej. Popatrzcie, co jak to piękne jest klimatyczne miejsce. Nawet sobie tu tak posiedzieć. Popatrzeć na wodę. Posłuchać, jak ptaki śpiewają jeszcze jakieś tam, bo nie wszystkie odleciały, nie? Wiadomo. <laughs> Dzięcioły stukają, wiatr szumi, a ja... A ja, zobaczcie, <laughs> nawaliłem jeszcze tyle grzybów. I powiecie tak o, ale co to jest? My mamy kosze całe. No wiem, macie kosze. Tylko ja robię tą samą trasę w około pół godziny w koło. Pół godziny mi to zajmuje i jest to ta sama trasa cały czas i na tej samej trasie co kilka dni przez parę tygodni miałem prawie zawsze taki koszyk, o. Jak tutaj widać, o. Także grzyby jeszcze są, ale ja oficjalnie uznaję sezon filmowania grzybów za zamknięty i choćby już powiem wam, nie wiem jaki był grzyb, nie wiem jakie cuda, to następne grzyby dopiero za rok. Także wam dziękuję, że wchodziliście na te grzyby, że <laughs> oglądaliście te moje filmy. Dziękuję wam za pozytywne komentarze. Te negatywne też były, też wam dziękuję. Gorąco was pozdrawiam i jak na grzyby, to oczywiście zapraszam w przyszłym roku. Trzymajcie się, cześć.